Siemandero. Powrót z wakacji. Będzie tej laby, trzeba się brać za robotę. Pogoda elegancka, 29,5 stopnia. Człowiek wypoczął, nabrał trochę energii, siły życiowej. Odpoczął fizycznie, psychicznie. Także można się brać i coś robić, ale najpierw to trzeba jeszcze będzie basen rozłożyć, nalać wody, niech się nagrzewa. Oho, było słońce, słońca nie ma. Zobaczcie, jak wygląda agregat Agromasz. Hops, pomalowany. Wały tutaj są z niego. Panie Jacku, ale Agromasz to zielony jest. Haha. Bo to będzie Agromasz niebieski teraz. Agromasz niebieski to będzie komponowało się razem, agregat będzie się komponował z siewnikiem Isaria, proszę Państwa. Dlatego takie barwy są malowane. A tutaj głębosz, jest robiony trzeci ząb i wał, który będzie utrzymywał głębokość, czyli tak zwana regulacja głębokości, proszę Państwa. Dałem całą łapę do kolegi, wywierci mi dziury w tych blaszanych elementach, takich o, właśnie, dziurę na tę śrubę, na tamtą śrubę, bo ja nie mam sprzętu do wiercenia, ale zobaczcie, jakie żeśmy sobie sprawiły wiertarkę. Zobaczcie, to jest w sumie dobra wiertarka. Z dwóch stron trzyma, nie przykręci już tak zbytnio. Uchwyt od 3 do 16 mm. No ale mimo wszystko trzeba będzie sobie kupić jakąś wiertarkę taką porządną stołową. Najlepiej to WS. Czyli wiertarka stołowa chyba skrótem bym powiedział. WS. Jakąś tam, nie wiem, taką polską, starą, używaną. Zobaczcie, co to przyszło dla mnie. Przyszły naklejki. Naklejki właśnie na Agromasz i naklejki na przyczepy. Na dwie HL-ki. Zaraz wam pokażę. Zrobimy to, rozpakujemy. Czy tam jakiej cegły nie ma w środku? No bo pustaków czy kamieni jakichś. Otwieramy, zobaczcie, nawet jest karteczka. Taki opis, jak to powinno być naklejone i w ogóle. Czyli tu pisze, że powierzchnia, na którą naklejana jest folia, musi być oczyszczona z kurzu, smarów oraz innych zanieczyszczeń, a świeżo lakierowane lub malowane powierzchnie, czyli w tym przypadku i w tamtej przyczepy, powinny być pozostawione do wyschnięcia przez minimum 2 tygodnie. Na czerwono jest podkreślone. Kurde mo, ja to chciałem dzisiaj naklejać. A to jest wizytówka. Jakby ktoś chciał naklejki, ten pan robi naklejki pod wszelkie rzeczy. Zobaczcie.
Na Allegro ten pan też sprzedaje różne rzeczy. Pozdrowienia dla tego pana. Pan Dominik się nazywa. Dobra, to już chyba każdy sobie zobaczył. Zapakowane ładnie, zobaczcie, starannie. No, czyli tutaj są naklejeczki na agromasz i naklejeczki na HL-kę. Kurde, fajne naklejki, już mi się podobają się. Zobaczcie, jakie piękne naklejki. Zobaczcie, takie białe te znaki wodne mają, czy tam jak to się nazywa. Dobra, nie będę tego rozklejał, roztwierał, bo to dzisiaj raczej nie będzie naklejane. A szkoda, żeby to tak rzucić. Ładnie jest zapakowane, starannie, także niech tak zostanie. To było malowane 3 dni temu, czyli za 2 dni można naklejać. Tydzień będzie, panie. <laughs> Ale się rozpadało dzisiaj. Dobra, chodźcie, jeszcze wam pokażę, jak wygląda ta przyczepa po pomalowaniu. Od razu mówię, że kolor siwy tej przyczepy wyszedł. Miał być zielony. Miał być sobie zielony, ale jedna wyszła zielona, druga siwa. Czyli ta zielona to ona już była zielona wcześniej, a ta siwa to Gieniek pomalował. No, trzeba by całą pomalować, żeby ona była zielona, to i spód musiałby być czarny. Także naklejki zostawiamy na razie w spokoju. Po niedzieli nakleimy naklejeczki. Będzie elegancko. No i ten głębosz trzeba zrobić jak najprędzej, żeby już był gotowy po żniwach. A żniwa kiedy? Pewnie jeszcze z 2-3 tygodnie. Przy takiej pogodzie. Ale się kurde bele rozpadało, wzięło się. O. Siwy kolor w sumie to jak prawie jak oryginalne malowanie tej przyczepy. Tylko dół trochę <laughs> jasniejszy. Bo to jeszcze Rafałek z RMK malował. O. Tak oto się ta przyczepa prezentuje się. W słońcu. Skąpana w deszczu. Wysokość burt 86 cm. Tak wyszło. Trochę może za duże, ale może się nic dla niej złego nie stanie. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Pójdą naklejki, będzie to jeszcze trochę dodał uroku. Nie? No to już jak się rzepak wykosi, jak to <laughs> się namuci, już będzie czym zawieźć chociaż w tym roku. W tamtym też była to. O, to jedna przyczepinka, a tutaj druga. Dwie HL-ki, 80 i będzie co wieść, będzie co ciągnąć.
Szybka skrzynia biegów. Niektórzy tu piszą, ale to nie mówię o mnie, u mnie w komentarzach, tylko ogólnie gdzieś tam na jakichś grupach. Ktoś tam, jakiś chłopak zapytał, czy jak wstawi szybko skrzynię, czy jak to będzie, to mu tam piszą jakieś ba na luki, że traktor moc straci. Jak może traktor stracić moc? Przecież to nie jest ingerencja w silnik, tylko w skrzynię biegów. Moc. Mocy nie straci, wiadomo, im wyższy bieg, to mniejsze ma siłę na kołach. No to może z tym bym się zgodził, ale nie moc. <clears throat> U nas jest 80, właśnie przerobiona na szybko skrzynię. No co prawda turbinę posiada. No to jest zajebiste, to jest kurwa przeskok jak na nowy rok. O duży krok. Jakby ktoś tam myślał kiedyś przerabiać, no ale bym się nie zastanawiał, tylko robić. Bo wszystkie biegi są szybsze o 1,4. No chyba że komuś potrzebne są jakieś wolne biegi, nie wiem. Jakieś, nie wiem co on tam robi, jeździ z straszną wolną prędkością, no to jedyny mankament to cześć kaczuszki, zobaczcie jak się fajnie w deszczu bawią. Właśnie, jakby ktoś potrzebował jakiś wolny bieg do czegoś, nie wiem, jak jakby jakiś, nie wiem, kiedyś były takie traktory, ale to nie było na tych, tylko na Białoruśkach. Z tyłu taka koparka, załóżmy, wykop zrobić pod jakiś kabel, nie wiem, instalacja, telefony kiedyś stacjonarne jakby <laughs> zakładane, teraz już nie ma tych, teraz jest komórkowe wszystko, nie? Ale jak kabel był ciągnięty, no to jechała taka koparka białoruśka, z tyłu miała taki łańcuch i ten łańcuch kręcił się i jakby kopał, wyciągał tą ziemię, prawda? No i tam trzeba było powoli jechać, także to 80 do tego by się nie nadała. Ogólnie 80 to jedynkę terenową to też ma, bym powiedział, dość szybką. Zetor ma wolniejszą jedynkę, ze dwa razy. A jak się przerobi na szybką skrzynię, to jeszcze ta jedynka będzie szybsza, także do wolnych takich rzeczy się nie nadaje. Ale już tylko w polu robić, to tak jak najbardziej. I bym powiedział, że lepiej wtedy jest biegi nawet dobrać. Bo jedynką będziesz orał. Chyba że ciężkie ziemia, to już jedynką nie, no to trzeba by czwórkę, trójkę terenową, przepraszam. Wróć, trójka. Bo czwórka jest szybsza od jedynki. Trójka terenowa, czyli dawna czwórka. Napęd idzie wtedy bezpośrednio. Przez skrzynię żadnych przełożeń nie ma. Na trójce, po przerobieniu na szybko skrzynię. A czwórka robi się nad biegiem, czyli napędzany jest dolny wałek szybszą prędkością. Wróć, źle mówię. Nie dolny wałek. No tak, dolny wałek jest napędzany z szybszą prędkością wtedy niż ten. O 1,4. I jest nadbieg wtedy tutaj między dolnym wałkiem a górnym. Później już tutaj przechodzi na tą czwórkę, że tak powiem.
Tak pokrótce. <laughs> Dobra. Także tak to wygląda. Deszczowo miałem dzisiaj basenik rozkładać dla dzieciątka. No ale to chyba trzeba się jeszcze wstrzymać, bo i tak się woda nie nagrzeje i tak. I tam będzie mokro pod spodem, będzie kisło to wszystko. A tak będzie sucha trawa, postawi się i tak będzie kisło, ale to chociaż później, a nie na początku. Dobra. Jutro sobota, 5 lipca. Dużo imprez. Sitno impreza. Skierbieszów impreza. Róg impreza miejscowość. I którą wybrać? Róg, miejscowość Róg, traktor pulling. Ktoś tam będzie z was czy nie? Tam będzie dużo takich ludzi z YouTube'a, że tak powiem, youtuberów. Dużo znajomych i przyjaciół. Także jeszcze trzeba pomyśleć. Aby tam pogoda dopisała, reszta przyjdzie sama. No, także tak. Także pozdrawiam serdecznie. Trzeba się będzie brać już niedługo za robotę. O tym głęboszu już tutaj myślę nocami i dniami. Zrobić go. Tylko jak to zrobić tą regulację tego wału znów? Chyba to się dwa po dwóch stronach takie cięgiełka, jak załóżmy w traktorze, to cięgło górne z tym takim śruba rzymska, czy tam jak tam kto tam lubi, z regulacją. I tak się pewnie zrobi po dwóch stronach. Bo tutaj będą, proszę Państwa, szły... O, już tu jesteśmy, zobaczcie. Tu już mam przewiercone dziury. Tutaj jest do tego elementu będzie przyspawany taki długi element, będzie szedł, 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 szedł do tyłu i na tym będzie zamocowany właśnie na tych dwóch, po dwóch stronach będą szły takie. Tu jest otwór na FI 20, czyli śruba 20, 30 chyba na klucz. A to są z 60 sworznie tłokowe. Tylko ucięte trochę, bo są dłuższe. Na 5,5 cm są skrócone. I tutaj będzie na środku, o, z przodu, tak po środku, trzeci ten ząb. I tu blachy z hardoxu. Także pozdrawiam z Panem Bogiem, niech tam się napada. No wiadomo, deszczu nigdy za mało, a ziemia sucha ziemia.